Ewunia, otwórz bramkę, bo pranie niosę. Dostałem, dobre ludzie dali. Będziesz miała czym prać, kochaniutka. Otwieraj.
A idź, człowieku, ty.
No co, zobacz, tylko trochę przykurzona. Zobacz, Frania.
Ale chociaż dobre.
No to jak to niedobra, zobacz.
No to możesz tam do siebie ją wziąć.
Trochę przy ten.
No.
Dobre ludzie, mówię, Jurek, masz, będziecie prali. To przecież jak kiedyś to tylko takimi innych pralek nie było, wszyscy takimi i było dobrze, no.
No i było.
Także mamy pralkę i widzisz, za darmo.
I czyste ubrania były.
Dobre ludzie dali.
A chociaż podziękowałeś?
A kurde, zapomniałem. Dobra, potem pójdę to. No.
Się zapytaj może coś co za to pralka, nie? Tak o, ty pójdziesz na ten, a to będziesz miał i będziesz prał całe lato.
No dobra, trochę mówię, zakorzona trzeba wyczyścić i...
Bo ja to chyba nie chcę takiej.
No. Dobra, ty Ewunia, zobacz. Zobacz ona w jakim stanie. Ja w takim stanie to jeszcze nie widziałem, żeby były.
Nie no, no w dobrym stanie, w dobrym.
No. Dobra, to ja niosę do domu, tam zaraz będziemy prali, no.
Dobrze.
No.